A ja jestem bardzo ciekawa, czy jesteś w stanie stwierdzić, która z tych rzęs kosztowała więcej. Ta czy ta? A nie wiem. Cześć, cześć! Jeśli lubisz sztuczne rzęsy tak jak ja, to koniecznie zostań ze mną, bo zaraz pokażę Ci trik, dzięki któremu tanie sztuczne rzęsy będą wyglądały jak te za milion monet. Zaczynamy! Dobra, kochani, zaczynamy. Ja sobie tutaj wzięłam przykładowe rzęsy, które zamówiłam z AliExpress. Kosztowały mnie naprawdę grosze, zamówiłam je chyba za $1 za te wszystkie pary. Także taniocha. No i zaraz zobaczymy, czy uda nam się je przemienić w rzęsy, które będą wyglądały no chociaż trochę bardziej naturalnie. Zanim zaczniemy działać, pokażę Wam jeszcze je z bliska. Co cechuje zawsze tanie rzęsy, to to, że ten wzór jest bardzo, bardzo powtarzający się i praktycznie widać, że jest kępka większa, kępka mniejsza, kępka większa, kępka mniejsza. No a tak naprawdę nasze naturalne rzęsy nie są tak zbudowane i są bardziej nieregularne. Także co chcemy zrobić? Chcemy przede wszystkim zburzyć tą właśnie strukturę i do tego użyjemy sobie takiego pędzelka. To jest zwykły pędzelek do brwi i chodzi właśnie o tą szczoteczkę. Ta szczoteczka nam będzie właśnie zaburzała tą strukturę, zmieniała kształt, no i mam nadzieję, że uzyskamy efekt bardziej naturalnych rzęs. A na czym polega trik? Po prostu na pocieraniu. Będziemy je sobie czesać, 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 czesać i to troszeczkę zajmie, żeby uzyskać naprawdę naturalny efekt. A popatrzcie, już jaka różnica. Te wyglądają bardzo średnio Barbie, a te już wyglądają, no powiedziałabym, że na o wiele droższe. Przez takie szczotkowanie te włoski też stają się troszkę bardziej miękkie i nawet bardziej podkręcone, powiedziałabym. Zaraz pokażę Wam, jak to będzie wyglądało też z boku. No i słuchajcie, szczotkujemy, szczotkujemy, szczotkujemy do momentu, kiedy ten efekt będzie dla nas zadowalający. No i nie bójcie się, że kilka włosków będzie odstających, czy będzie w inną stronę, bo właśnie o to nam chodzi, tego efektu szukamy. Im mniej struktury i porządku w tych rzęsach, tym bardziej naturalnie będą wyglądać. Szuruburu, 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 szuruburu.
Taki proces może nam zająć nawet kilka minut, ale wydaje mi się, że jest mega warto, bo efekt końcowy jest o wiele lepszy niż to, co kupiliśmy prosto z pudełka. No i jest w stanie nam zaoszczędzić mega dużo pieniędzy. Dobra, ja Wam szybko pokażę, jak te oryginalne rzęsy wyglądają z boku. Popatrzcie, tak oto wygląda. Są dość płaskie. A jak wygląda nasza wyszczotkowana wersja? Popatrzcie. Tutaj można nawet zobaczyć bardzo fajnie różnicę. Popatrzcie, jaka różnica. Popatrzcie na strukturę. No to co, zaraz je sobie założymy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
No to kochani, nie zostało mi nic innego, tylko je przymierzyć. Dobra, założyłam je jakoś koślawo, ale wydaje mi się, że od razu widać różnicę. Popatrzcie, to jest ta strona wyczesana, a to jest strona prosto z pudełka. Jest tutaj widoczna jedna tylko linia, nie ma żadnej struktury tutaj, a tutaj wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo naturalnie. Ja się już dzisiaj z Wami żegnam, tak jak powiedziałam, mega banalny trik, super szybki sposób na to, żeby zaoszczędzić pieniądze i już nigdy nie kupować drogich rzęs, bo jeśli nie widać różnicy, no to po co przepłacać? Ja jestem bardzo ciekawa, czy Wam też się uda wyczesać tak rzęsy. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jeśli jesteście w stanie spróbować na rzęsach, które macie gdzieś tam w szufladzie. A ja się z Wami żegnam, do następnego razu. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to nie zapomnij o dzwoneczku, bo na pewno takich trików na moim kanale będzie jeszcze więcej. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!